Cześć Maniek. Śpiochu. Cześć Dark. Hej Bartek, cześć Pedro, cześć Diana. Cześć Kapi. Hej Kojut. Cześć Mruk. Potwór, welcome to the jungle, siódmy miesiąc. Witam ze Śląska. Pozdrawiam Śląsk. Jorzek jest ze Śląska. Halo. Cześć Gawron, cześć Konrado Moreno, cześć Piotas. Hej Adrian. Hej Skulejarz. S T B czy E B R? Z dwojga złego E B R. S T B teraz na tle innych. Kiedyś był kosiarą, ale na tle innych teraz nie wygląda wcale jakoś ponadprzeciętnie. Jak to pięknie leciało. W tym momencie Centuriona ludzie biorą i są zadowoleni. E, Testolite i... i W Z sto trzynaście to są trzy czołgi, które jeszcze musimy machnąć przed, przed paczkami świątecznymi. Hej Frost, cześć Sandaf. Hej Rafale. Trzy czołgi, cztery dni. Trzy dni. Moment.
Ruszyłem go. I on mnie nie wypcha. Nie wierzę w to. Ej. Ten K W, ja go ruszyłem, on przez to nie trafił i on mnie nie przepchał. Jak tam idzie? Pierwsza bitwa trzy sześćset. Hej, Szubi. Komputerkiem, co, co tam chce ten autko ode mnie? Okazało się, że jedna ze świec padła. A gościu mi mówi, a za dwie i pół godziny mamy dostawę. Jak pan chce, to panu zrobimy to autko dzisiaj. A ja mówię, uj, i tak trzeba zrobić. Więc dzisiaj były wymieniane świece, opony, a potem do weterynarza na ściągnięcie szwów. Jak, ben, jak będzie taki okres w życiu, że będę miał za dużo pieniędzy, to naprawię to ogrzewanie wtedy. Uff. Nie liczyłem, że będę miał możliwość jeszcze strzału w tą M sześć. Nie wiem, tyle ile daje YouTube. Na Twitchu jest dużo niższe opóźnienie. No, te włączanie turbo tamte miało urok, bo mogłeś dojechać na hila równo z medami na malinówce. Z tym turbo już nie dojedziesz. A tak mnie życie boli, że wyje. Słaby plus Zuru, jak bitwa trwa trzy minuty.
Ale low roll. Obrzydliwy. Strzelasz za czterysta pięćdziesiąt pięć i mówisz o obrzydliwym low, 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 row, low, low, roll. Że. Kolorze. Row, lol. I czemu on tak wyjechał? Dzięki, Su, za pospocie wbite obrażenia. E, no bo... Nie skupiłem do końca. Jadę, póki jeszcze coś zostało. Ma. Za to, że z hitów strzelał, jakby strzelał normalnie z haeków jak człowiek. Jak nowy ci się podoba? E, nowy Ensk. Tak, taka konsternacja przez chwilę. Nowy. I teraz co nowy? <laughs> Um, to miasto jest gorsze. Za to możesz grać wszystko dużo łatwiej. W sensie fajnie się gra niektóre miejscówki. Kolego. Up. Up, up. Ne, ne, ne. No, dingaj się. Szczurze lądowy. Hello! And this is Jackass! Wytrzymał jego amorak. To ja w szoku. Asy, asy, asy. Wygibasy. Pawian robi na fotelu. Pawian chce się sprzedać.
No co, jak już mam stracić C C K, to muszę pokryć jakoś straty. Kolego? Czy jednak ta strona? What diable? Mad Max chyba już tylko to mu zostało. Spota chociaż dałem. Jak już nie wjechałem. Dobranoc, Cezi. Ach, ogarnął. A ten miał gaśnicę. Klap, klap, klask. Ja pikuję jeszcze raz, no kolega. No chodź, kolega. Ale wypikuj tak, żebym mógł bić.
Jak nie ja, to arty cię wystukają, wybierz sobie. Bus na torze, ale ostatniego na streamku nie widać. Znaczy on nie handlował, on tworzył choinki. Cześć, bus na torze. Niko. Nine. Hej, Krasonski. Chodź tu. Co robisz? Co robisz? Dostaniesz kołnierz. Ta mapa jest dziwna? Ta mapa jest fajna do robienia wyników regularnych. Dziś wieczorny streamek. No, jeszcze chwilkę. Auto przede wszystkim dzisiaj dłużej zeszło niż miało. Ta auto. Opony plus świece. Że świecy nie mieli, to zamówili i im dojechały w dwie godziny.